Dzisiaj chciałbym powiedzieć Ci, ile tak naprawdę kosztuje Twój sukces. Zainteresowany? Zapraszam. Od razu na wstępie, być może wydaje Ci się, że to będzie materiał wideo o finansach, więc spieszę od razu z sprostowaniem: nie. Nie będziemy tutaj rozmawiać w ogóle o pieniądzach. Ja chciałbym z Tobą porozmawiać o trochę mniej wymiernych aspektach Twojego sukcesu, ponieważ gdyby przejść się po ulicy, gdybyśmy teraz zrobili taką mini sondę, ja bym wyszedł, zaczął się pytać, czy chcesz odnieść sukces, cześć, przepraszam, czy pani chce odnieść sukces, czy pan chce, cześć, chcesz odnieść sukces, bla, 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 bla. Ja bym tak chodził i pytał, to chyba każdy powiedziałby tak, tak, chcę. No, oczywiście dla każdego ten sukces będzie czymś innym, ktoś tam powie, że pieniądze, ktoś, że chce być super tatą, ktoś tam, że jakieś sportowe rzeczy, no mniejsza o to. W każdym razie każdy w jakimś tam aspekcie ten sukces chciałby odnieść. I to jest normalne, no bo dążenie do sukcesu jest czymś, co można powiedzieć, że jest wbudowane w nasze DNA, a zaczynają się schody, kiedy zaczynamy mierzyć się z tym, ile ten sukces nas kosztuje. I to nie w kwestii finansowej, ale wyrzeczeń czy innego rodzaju aspektów, które musimy wcześniej zainwestować, żeby później móc tak naprawdę tym sukcesem się cieszyć i smakować. Bo naturalnym jest też zazdrość tego, jak ktoś odniósł sukces. Patrzymy i mu zazdrościmy. Tylko to, co jest ważne, to to, że często nie widzimy ścieżki, którą tą osoba pokonała. Widzimy efekt końcowy, tak? Czyli widzimy, że ktoś jest albo bogaty, wysportowany, szczęśliwy, u boku kochanej osoby i tak dalej, ale nie wiemy do końca, jaka była ścieżka tej osoby, jakie kroki musiała ona wykonać, żeby w tym miejscu w swoim życiu się znaleźć. No i tu pojawiają się pewnego rodzaju schody. To nie jest na temat na dziś, tylko chcę zwrócić na to uwagę. Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę dziś, to są bardziej emocjonalne koszty Twoich działań, bo ja Cię chcę do sukcesu zachęcić, jako że wiem, jak sukces smakuje i muszę Ci powiedzieć, że to jest przepyszny smak, ale najpierw trochę jest gorzkości, zanim się ten słodki smak sukcesu w ustach pojawia, więc zacznijmy po kolei. Pierwsza sprawa jest strefa komfortu. Strefa komfortu w szerokim rozumieniu to jest nasze poczucie bezpieczeństwa, czyli to wszystko, co jest dla nas znajome, to wszystko, czego jesteśmy świadomi, miejsca, ludzie, działania, powtarzalność. No, umysł ludzki lubi strefę komfortu, no bo jego kluczową funkcją jest funkcja przetrwania, tak? No więc tam, gdzie wszystko jest znane, gdzie wszystko jest bezpieczne, no to szanse przetrwania teoretycznie rzecz ujmując są większe, prawda? No bo jesteśmy tutaj w pętli powtarzalnych nawyków, schematów działania, więc ryzyko, że coś nowego wyskoczy, jest małe. Ale też w związku z tym, że umysł stara się nas uchronić przed wszelkiego rodzaju ryzykiem, bo jego głównym prerogatywem biologicznym jest właśnie to przetrwanie i rozmnażanie, czyli też przetrwanie gatunku, no to tym niemniej zaczyna się kwestia tego, że żeby coś w swoim życiu zmienić, żeby odnieść sukces, trzeba tą strefę komfortu niejako opuścić. Raz częściej, raz rzadziej, w zależności od skali projektu, który ma ten sukces zdefiniować, na pewno natomiast jest to niezbędne. Czasami będzie to poznanie nowych osób, przeprowadzka, nauka, podejmowanie trudnych decyzji, działanie w niekomfortowych warunkach.
czy tak naprawdę, nie wiem, odkrywanie niewygodnej prawdy o sobie czy o świecie. No, ta strefa komfortu może być opuszczana w zupełnie różnych aspektach, natomiast jedna jest pewna kwestia taka, że opuszczona być musi. I pytanie tutaj właśnie główne, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, to na jak duży dyskomfort jesteś w stanie się narazić? Jak bardzo jesteś w stanie się poświęcić, żeby to miejsce, w którym chcesz być, stało się rzeczywistością? Bo prawda jest taka, że bez tego no, jest to dosyć trudne, a większość ludzi właśnie kiedy zaczyna czuć dyskomfort z tego, że ma mniej czasu, że ma mniej rozrywki, mniej pieniędzy, mniej czegoś tam, no to zaczyna jednak stwierdzać, że to nie jest dla nich. I tu tak szybciutko życie weryfikuje to, czy ten sukces nam się należy, czy też nie. Kwestia tego, jak bardzo jesteś w stanie zaakceptować dyskomfort. Ja dziś mam bardzo wygodne życie, ale nie miałem problemu, żeby przerzucać kurzy gnój na farmie, żeby pracować na budowie, żeby być ochroniarzem w hotelu, żeby dojść do miejsca, w którym jestem. I szczerze mówiąc, gdybym musiał, każdą z tych rzeczy bym powtórzył, bo ja wiem, że wszystko, co robię, robię w życiu w jakimś tam celu. Często muszę robić rzeczy, które są dla mnie niewygodne i wychodzenie ze strefy komfortu stało się dla mnie wręcz czymś uzależniającym. Jeżeli za długo jest coś dla mnie, co daje mi pewność, to ja wtedy czuję dyskomfort, jeżeli wszystko jest... Strefa komfortu powoduje u mnie dyskomfort. Jeżeli wszystko jest powtarzalne, niezmienne i w kółko takie same, to zaczynam odczuwać niepokój. <laughs> Co nie znaczy, że robię jakieś szalone rzeczy, bo mam oczywiście punkty odniesienia, tak zwane bezpieczniki w stylu rodziny, w stylu mojego mieszkania, biznesu, ale cały czas gdzieś coś nowego próbuję rozwijać. A odnośnie rodziny i bliskich, no właśnie, punkt drugi, opinia bliskich. Często boimy się cokolwiek zmienić ze strachu przed tym, co pomyślą sobie inni ludzie, a zwłaszcza bliscy nam. Na zasadzie, a będziesz tą firmę zakładał, daj pan spokój, a będziesz się uczył, a będziesz zmieniał, a będziesz pracował nad sobą, a będziesz jakieś tam pewności siebie robił, daj spokój, nic się nie da, masz tu pewną pracę, dają ci dwa na rękę, nie kombinuj, życie to nie bajka, to bitwa, więc naprawdę nie kombinuj, bo przekombinujesz i jeszcze stracisz. I te i tego typu inne mądrości. I teraz ja rozumiem to, że jako istota stadna przejmujesz się opinią bliskich i no, zwłaszcza, że to są starsze osoby, no to gdzieś tam warto te ich życiowe doświadczenie brać pod uwagę i rozważać i też nie być egoistycznym w tym, co się robi. Natomiast zadam Ci dwa bardzo zasadnicze, ważne pytania. Pierwsze to, kto przeżywa Twoje życie, ty czy oni? To taka pierwsza kwestia. A oczywiście to, że oni ci coś odradzają, wcale od razu nie znaczy, że chcą dla ciebie źle, tak? Że jakby podcinają ci skrzydła, bo cię nie lubią, nie kochają, czy cokolwiek innego. Tylko że oni żyją wobec pewnych swoich doświadczeń i interpretacji tych doświadczeń, tego, jak to życie ich wyglądało. No i znów pytanie, czy jest sens kierować się opinią osób, które na przykład chcesz zostać sportowcem, tak? Chcesz zostać piłkarzem, tak? Czy nie wiem, czy baletnicą, czy no w ogóle chcesz coś aktywnie fizycznie robić. No teraz w twojej rodzinie nie było w ogóle tendencji do aktywności fizycznej, gdzieś tam ludzie, no tyle co było WF-u i tak dalej, no ale mają swoje przekonania, no bo większość ludzi ma na jakiś temat i swoje mądrości, więc mówią ci, że nie, że to tym się nie da zarobić i tak dalej, że to jest trudne, że ci się nie uda, że nie masz takiej genetyki. No i teraz, czy normalnie osoby, której nie znasz, ale gdzieś tam otyłej, leżącej na kanapie, nie wiedzącej nic o sporcie, sugerowałbyś się w kwestiach zdrowotnych, sportowych i kariery? Zobacz, jedyne co tutaj będzie różne, to to, że te osoby są po prostu ci bliskie, czyli masz ładunek emocjonalny z nim związany, tak? No ale czy to od razu daje prerogatywę do tego, prawo do tego, żeby ta osoba miała wiarygodne informacje dla ciebie, wiarygodne zdanie? Bo czy nie jest czasem tak czasami, że troszeczkę oni ci doradzają, dlatego że sami mają takie, a nie inne trochę zakrzywione przekonania na temat tych rzeczy, czy w kwestii firmy, bo pierwszy milion trzeba ukraść, bo przedsiębiorcy to złodzieje. No a czy ktoś z nich kiedykolwiek prowadził firmę, ukradł ten milion, żeby móc tak powiedzieć, czy po prostu tak się uważa, bo łatwiej jest powiedzieć, że ktoś ukradł, niż że się dorobił, nie? Ciężką pracą. Nie mówię, że twoi bliscy tak będą mówić, że ci daję jaskrawe przykłady, bo na jaskrawych przykładach najlepiej pewne kwestie da się zobrazować, prawda? Da się wytłumaczyć i wytłumaczyć. Więc tu pojawia się pytanie znowu, czy w przypadku twoich bliskich czasem takie gdzieś tam prawidłowości w tym wszystkim nie zachodzą, tak? Możesz się sugerować opinią bliskich, jak najbardziej nie ma problemu, ale ja zawsze polecam, żeby zadzierać opinię od ludzi, którzy w danym temacie siedzą, tak? I to też nie od jednej osoby, bo na przykład ta osoba może się bać, że będziesz dla niej konkurencją albo miała sama negatywne doświadczenia, tylko zdobyć 3, 4, 5 opinii o ludziach, którzy siedzą w tym, co ty chcesz robić, czy to będzie sport, języki, biznes, czy cokolwiek innego i wtedy wyrobić sobie na ten temat zdanie, wtedy wyrobić sobie na ten temat przekonania z tym związane, wtedy wyrobić sobie na ten temat odpowiednie podejście, tak? No bo inaczej to będziesz działał na niepewnych danych, czyli to jest tak jakby trochę lecieć w kosmos, wysłać tam ludzi, operując na widzimisię szamana jakiegoś, tak? No nie do końca ma to sens. I tu trzecie koszta, negatywne emocje. Bardzo staramy się unikać bólu, zarówno tego potencjalnego, jak i realnego. Wręcz często on jest dla nas przerażający. No i teraz uwaga, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, jakikolwiek by on nie był, będzie czekało cię multum negatywnych emocji. Stresu, zwątpienia, zmęczenia, porażki, zniechęcenia, frustracji, złości, agresji, w skrajnych przypadkach z przemęczenia nawet gdzieś tam myśli samobójczych, bo i to do tego może dojść, jak przekombinujesz.
i masz kres psychicznej wytrzymałości. No różne, różne negatywne emocje i dlatego tak bardzo ważnym jest, żeby odpowiednio się mentalnie przygotować do pracy nad sobą. Dlatego między innymi staram Ci się pomóc, staram Ci się pokazać pewnego rodzaju aspekty rzeczywistości i wyrobić sobie pewien sposób myślenia, bo nie da się uniknąć negatywnych emocji. Ja to nazywam tak zwanym zakwasem mentalnym, no bo jak idziesz na siłownię i ćwiczysz i pompujesz sobie bicka i tak dalej, no to na drugi dzień, jak jest dobrze pompa zrobiona, to jest zakwasior, tak? Ale to dobrze, no bo boli, to rośnie. No, <sighs> ciężko powiedzieć ci, nagle łeb rosnął od tego, że działasz, tak? Ale nie tyle łeb twój rośnie, co rośnie twoje życie. I jest negatywnie, jest trudno, bo robisz coś, co nie sprawia ci komfortu, jest coś, co jest trudne, ale mam dla ciebie dobrą informację. Im częściej będziesz robił trudne rzeczy, tym te negatywne emocje będą coraz rzadsze. Ja kiedyś uginały mi się nogi ze stresu, jak miałem wystąpić przed grupą swoich znajomych na studiach. Dziś nie mam problemu, żeby wystąpić przed kompletnie kilkutysięczną obcą publicznością na scenie i mieć z tego o wiele większy fan. Kiedyś założenie dla mnie nowej firmy powodowało, że nie mogłem spać w nocy. Dziś nawet mi powieka nie drga, kiedy podejmuję decyzje z tym związane. Kiedyś jakiekolwiek poznawanie nowych osób powodowało u mnie pocenie rąk. Dziś nawet nie mam sekundy zawahania. To wszystko wynika z doświadczenia, z tego, że tych negatywnych emocji w swoim życiu trochę miałem, a z drugiej strony pracowałem nad swoimi przekonaniami. Pracowałem umiejętnie nad tym, żeby rozwinąć swoje wnętrze, swoje podejście do życia i świata i to sumarycznie w połączeniu z doświadczeniem wynikającym z lat przepracowanych w danej branży, czy w danym aspekcie życiowym spowodowało, że jakby ta cena jest dla mnie o wiele łatwiejsza do zapłacenia niż była kiedyś, tak? Ale gdyby nie to, że ją zapłaciłem wielokrotnie wcześniej, to dziś dalej miałbym trudność z tym, żeby takiemu rachunkowi sprostać. I tu pojawia się znów pytanie, jak to jest u ciebie, no bo jeżeli ty będziesz za wszelką cenę działał asekuracyjnie i unikał jakichkolwiek trudnych, nieprzyjemnych, niekomfortowych sytuacji, przede wszystkim emocji z tym związanych, no to faktycznie krzywda ci się ze mną nie stanie. Ale tylko pozornie, bo dla mnie ogromną krzywdą jest przeciętność. Jest naprawdę najgorsze, co sobie w życiu wyobrażam, to stanąć u kresu swojej drogi, popatrzeć w lustro i pomyśleć sobie, było średnio, bo przy nodze miałem kotwicę z napisem strach, która mnie wstrzymała i nie mogłem nigdy ruszyć. Kończy się moja przygoda, tak naprawdę była ona mega nudna i bezbarwna, bezsmakowa, bezładna, bezkształtna. Aż mi się zimno zrobiło, jak o tym pomyślałem. To by było chyba największy dramat dla mnie. Zresztą już mi nie grozi, bo tych przygód trochę w życiu miałem i jeszcze sporo przede mną, ale mówię o tym dlatego, że no właśnie, chcesz coś, musi trochę zaboleć. Ale to, co nie musi zaboleć w żaden sposób, to kliknięcie tam na dół w przycisk subskrypcji. Wystarczy to po prostu zrobić takie i gotowe. A pomoże Ci to na bieżąco być z kolejnymi treściami, które dla Ciebie przygotuję. Też bardzo miłym gestem jest łapka w górę, żeby zobaczyć, że film Ci się podoba. Dzwoneczek dany dla przypomnień, żeby kolejne materiały Ci się tutaj pojawiały. Udostępnienie tego materiału gdzieś na swoim profilu, czy napisanie komentarza, co Ty o tym myślisz.
A także oczywiście followowanie mnie na moim Instagramie, gdzie możesz zobaczyć, jak ja działam, zmieniam, rozwijam i tę swoją strefę komfortu opuszczam i radzę sobie z tymi negatywnymi emocjami. Czy, co jest bardzo również istotne, chcesz wyrobić sobie te odpowiednie przekonania, chcesz nauczyć się panować nad swoim myśleniem, chcesz nauczyć się działać pomimo negatywnych emocji. Nic prostszego. Widzimy się w niedzielę na szkoleniu online, darmowym szkoleniu online. Jedyne, co musisz zrobić, żeby móc odebrać bilet wstępu, link do tego szkolenia, to kliknąć w ten link poniżej, ten znajdujący się pod tym nagraniem wideo, podać swoje imię oraz adres e-mail, gdzie wszystko, co jest niezbędne, wyślemy oraz ustawić sobie przypomnienie w telefonie tak, żeby na pewno Cię to nie ominęło, bo każde takie szkolenie jest jedyne, niepowtarzalne i jest to jedyna okazja, żeby tego typu wiedzę zdobyć. A my przechodzimy do kolejnego, czwartego punktu. Czas wolny. No właśnie. Jak byłem młodszy, to gdzieś znajomym, nie mam teraz czasu, nie mogę dziś, no teraz mogę, teraz nie mogę, a Janek, mija ci młodość. A ja miałem inne podejście. Wiedziałem, że to, co zainwestuję dziś, odbiorę z nawiązką w przyszłości. I teraz często, Janek, może rozmawiać, nie przeszkadzam? Nie, spoko, jestem na spacerze. W środku dnia, w środę? Tak. Jak ty to robisz? No właśnie. To, że zainwestowałem kiedyś, że kiedyś czas wolny oddałem, że pracowałem po 14-16 godzin bez przerwy, bez wytchnienia, z ambicją, marzeniami i zapałem walki, doprowadziło do tego, że dziś w większości jestem panem swojego czasu i jak mam taką potrzebę, to dysponuję nim wedle uznania. Bez większych konsekwencji i z dużą ilością możliwości i też mogę delegować pewnego rodzaju zadania. Mam zaufany zespół, mam ludzi, którzy mi w tym pomagają i wspólnie ze mną się rozwijają. Ale to jest efekt tego, że kiedyś tego czasu zainwestowałem i tego czasu wolnego miałem mniej. Natomiast teraz mam go dużo więcej, odzyskuję go dużo więcej niż zainwestowałem dzięki temu, że mądrze do tego podszedłem. A sporo osób myśli tu i teraz, nie myśli przyszłościowo, tylko myśli mi się należy. Mi się należy czas wolny teraz, mi się należy czas wolny już, a nie kiedyś za jakiś tam czas. Jeżeli go teraz nie będę miał, to jest dramat. To w ogóle jak ja mam funkcjonować, jak ja mam żyć, jak ja mam sobie poradzić bez urlopu w tym roku. No to wszystko zależy znowu, czy chcesz żyć średnio byle jako przez cały czas i mieć jakieś tam trochę czasu wolnego, czy teraz go trochę oddać po to, żeby mieć go ogromnie dużo. Ja za niedługo przechodzę na emeryturę. Tak, dobrze słyszysz, na emeryturę. Będę bardzo mało pracował, bo nie wyobrażam sobie niepracowania, dlatego że to jest dla mnie istotne, ale będę pracował dużo mniej niż teraz i wszystko zmierza w tym kierunku, a rozwój idzie dokładnie tak, jakbym tego chciał. A to wszystko dzięki temu, że parę ładnych lat temu poświęciłem trochę czasu wolnego kosztem właśnie dzisiejszych korzyści, tak? Czyli kosztem dzisiejszych korzyści jest ten czas wolny z przeszłości. Pytanie, czy ty jesteś inwestorem, jesteś w stanie teraz powiedzieć sobie dobrze, będę miał mniej czasu wolnego, skupię się na edukacji, skupię się na szkoleniu, skupię się na tym, żeby być w niedzielę i zdobyć tą wiedzę, zamiast siedzieć i mówić, o niedziela to dzień odpoczynku, wszyscy odpoczywają, nawet Pan Bóg siódmego dnia odpoczywał. Czy powiesz sobie dobrze, jedna niedziela świata mi nie zbawi, spędzę 2-3 godziny, dowiem się tyle, że potem mogę większość piątków nawet nie pracować. Właśnie to jest kwestia pewnego rodzaju wyboru. Dziś jedno ciasteczko albo paczka ciastek za rok.
To jest często tego typu wybór. I co jest smutne, większość ludzi wybiera ciasteczko dziś, zamiast paczkę albo w ogóle fabrykę ciasteczek za 10 lat. No, był kwestia, jak ty postrzegasz linię czasu i swoje życie. A ja przechodzę, no właśnie, do punktu piątego życia, poziom życia. Już znów wracamy do tego, że chcemy mieć już teraz, zawsze w tym momencie, tak? Czyli wyszedł nowy telefon, biorę kredyt, muszę mieć go od razu. Auto na kredyt, tylko po to, żeby mieć. Najlepsze ciuchy, najlepsze wakacje, najlepsze wyjazdy. Należy mi się teraz już, póki jestem młody. Nie ma co myśleć o przyszłości. Jakie oszczędzanie? Młodym się jest tylko raz. No właśnie, tylko jak o siebie dbasz, to ta młodość w dzisiejszych czasach może trwać dużo, dużo, dużo dłużej. Ja czuję się dalej tak samo młodo, nawet czuję się, powiem Ci, dużo lepiej niż jak miałem 20 lat. Jestem dużo bardziej sprawny, dużo bardziej szczęśliwy, dużo bardziej energiczny, dużo bardziej zdrowy. I moja młodość przez to, że w wieku tam 20 paru lat tego czasu wolnego oddałem i poziom życia miałem dużo niższy, wcale nie powoduje, że teraz czuję się gorzej, bo tak, ja przez długi okres czasu żyłem na dużo niższym poziomie niż bym mógł, bo zamiast kupić sobie większe mieszkanie, inwestowałem w rozwój biznesu. Zamiast kupić sobie dużo lepszy samochód niż posiadałem, inwestowałem w swoją edukację. Zamiast dużo bardziej kupować sobie lepsze ciuchy czy gadżety, inwestowałem w swoją edukację, w swoją firmę, w swój rozwój. Zamiast korzystać z życia teraz szybko już, dreując się z kasy, inwestowałem. Dziś mogę sobie kupić ubrania od projektantów, nie obciąża to mojego budżetu. Mogę sobie kupić nowy telefon, nie zauważam. Mogę sobie wiele rzeczy kupić, które kiedyś by były znaczącą częścią mojego budżetu. Dziś tak naprawdę dzięki temu, że wtedy nie bałem się żyć poniżej poziomu, który chciałem, inwestując to, co miałem, mogę sobie pozwolić na dużo więcej niż wtedy nawet mi się wyobrażało, że będę potrzebował, bo żyję na wyższym poziomie niż kiedyś chciałem żyć. Ale to wszystko dzięki temu, że kiedyś byłem gotów poziom życia również odczuć w czasie. Nie już teraz konsumować, tylko spokojnie, metodycznie, poprzez pracę gromadzić tak, żeby to wystrzeliło eksponencjalnie. Znów wracamy do tego samego motywu. Ciastko dziś czy paczka za jakiś czas? Ciastko dziś czy fabryka ciastek za jakiś czas? Którym jesteś człowiekiem? Tym, który zje ciastko? Czy tym, który poczeka i będzie miał więcej później? Ja z chęcią Ci pomogę mieć fabrykę ciastek. Tylko moje gadanie na nic się tutaj nie zda, jeżeli Ty się nie zaangażujesz, nie będziesz działać. To jest też takie proste pytanie. Ludzie często myślą, odniosłem sukces i tak dalej, a zobacz, dostajesz ode mnie darmową wiedzę i ja tak naprawdę co odcinek produkuję się, żeby tam zostawić komentarz, łapkę i tak dalej. I to jest bardzo niewymagające, tak naprawdę, bardzo niewymagające. Nie odpowiadaj mi, odpowiedz sobie, zrobiłeś to? Jeżeli nie, no to skoro tak proste prośby, tak proste czynności są ponad twoje możliwości, no to jak to świadczy o twojej możliwości osiągnięcia sukcesu? Skoro to są bardzo proste rzeczy. A żeby odnieść sukces, trzeba będzie podjąć dużo, dużo, dużo trudniejszych decyzji, dużo trudniejszych kroków. Przemyśl to sobie, a ja dziękuję Ci za część wiedzową i zapraszam do Zapytaj Janka.
Zanim przejdziemy do dzisiejszego Zapytaj Janka, przypominam, że również możesz stać się bohaterem, czy też bohaterką tego modułu. Jedyne, co wystarczy zrobić, to napisać tam na dole w sekcji komentarzy Zapytaj Janka i dwukropek treść zapytania, a wtedy ja postaram się odpowiedzieć. Oczywiście nie w następnym odcinku, ale już za, nie wiem, 2, 3, może więcej, bo one są też nagrywane z pewnym wyprzedzeniem. Tematy są dowolne, a ja z chęcią odpowiem na każde pytanie, będę odpowiadał w kolejności, bo na tym mi zależy. Dziś Daniel pyta, jak walczyć z lenistwem, tak? Dokładnie. I to jeszcze z trzema wykrzyknikami. Daniel, z lenistwem się nie walczy, lenistwo się przepracowuje i kluczem lenistwa jest tak naprawdę dobrze postawiona lista celów. Dobrze to znaczy maksymalnie 3 cele, cele, które odpowiadają na bardzo ważne pytanie, dlaczego chcę to zrobić. Czyli nie tylko masz cele, ale masz też powód, dla którego chcesz je zrealizować. Czujesz, co ma te cele ci dać, co masz przez to osiągnąć, jak masz się czuć, jak ma twoje życie wyglądać. I wtedy, jeżeli masz do tego zbudowany dobrze plan, jesteś świadom tego, o czym dzisiaj mówiłem w trakcie nagrania w części wiedzowej, to spokojnie jesteś w stanie z lenistwem walczyć. To jest jakby jeden aspekt. Drugi aspekt to paradoksalnie to, o czym często ludzie zapominają, jak zaczynają pracować nad sobą, nad swoją realizacją, to jest to, że zapominają, że nie tylko praca się liczy, ale liczy się też odpoczynek. I właśnie jeżeli nie ma odpowiedniej dawki odpoczynku każdego dnia, przy czym sen się nie liczy, to wtedy faktycznie no, pojawia się kwestia związana z tym, że jest przemęczenie i wkłada się niechęć. To jest drugi aspekt. Trzeci aspekt jest też odżywianie. Jeżeli się źle odżywiasz, ładujesz siebie fast foody, jesteś ociężały, zmęczony, masz gorszą koncentrację, to też towarzyszy ci lenistwo, no bo po prostu jesteś, organizm nie wydala i czy też brak snu tak naprawdę, który powoduje też potencjalnie lenistwo, choć ja bym powiedział, że to bardziej zmęczenie tak naprawdę. No i trzecie to jest samomotywacja. Jeżeli jesteś zdemotywowany, nie pracujesz nad tym, nie masz wokół siebie odpowiedniego otoczenia i cały czas dostajesz negatywne komunikaty, to podcina ci się skrzydła raz, drugi, trzeci, piąty, aż w końcu wierzysz w to, że się nie da i wkrada się taka prokrastynacja, niechęć, czy też tym samym lenistwo. To myślę takie główne punkty, które ten aspekt tutaj poruszają. Jak chcecie wiedzieć więcej na ten temat, zachęcam do komentowania. A my przechodzimy do gram, czytam, oglądam, polecam. Dziś, tak jak mówiłem, że Breaking Bad podchodziłem 3 razy i stał się moim jednym z ulubionych serialów, tak dzisiejsza kreskówka, bo dzisiaj jest kreskówka, Rick and Morty podchodziłem 2 razy. Za pierwszym razem mnie zniechęciła, za drugim razem zakochałem się normalnie w 100%. Kiedyś moją ulubioną kreskówką był South Park, a dziś jest to bezwzględnie Rick and Morty, czyli Rick, szalony, genialny naukowiec, alkoholik, degenerat o nihilistycznym podejściu do świata i Morty, nastolatek chcący atencji ze strony dziewczyn, nieco fajtłapowaty i o niskim pewności siebie. Rick jako jego dziadek bierze go na różnego rodzaju podróże międzygwiezdne, międzywymiarowe. I to, co jest najbardziej ciekawe w tym serialu, to jest tona odwołań do popkultury, czy to do Gry o Tron, czy do Gwiezdnych Wojen, czy do bieżących wydarzeń, w tak wysmakowany, ciekawy sposób. Dodatkowo sama postać Ricka jako takiego znudzonego światem geniusza, który ma cięte komentarze na wszelkie gdzieś tam otaczające sytuacje, i Mortiego, który stara się być dobry, ale nie zawsze mu to wychodzi. To jakby to wszystko w połączeniu daje tak wybuchową mieszankę, że dla kogoś takiego jak ja, kto popkulturę ubóstwia, w sensie wszelkie te alegorie, nawiązania, odwołania, puszczanie oczka, dyskretne niuanse z tym związane i bawienie się formą, bawienie się konwencją, bo to, co mi się bardzo podoba, to to, że ja widzę, że twórcy naprawdę czerpią radość z tego, że tworzą ten serial. Widać w tym, że jest tam ogrom fanu, że to jest coś, co jest zrobione z pasji, coś, co jest zrobione z sercem, a ja takie projekty zawsze kocham. Kocham takie, które widać, że nie jest to skok na kasę, tak jak na przykład nowa trylogia Gwiezdnych Wojen, tylko coś, co wynika z czyjejś pasji, z czyjegoś chcieństwa czy koncepcji. Wiadomo, że po pewnym czasie to się gdzieś tam też wypala, ale myślę, że to jest tak duży zespół i tak każdy odcinek naprawdę jest dobry, jest ciekawy, jest fajny, przede wszystkim jest śmieszny. No, jest to pewnego rodzaju szczególne poczucie humoru, jest czasami kloaczne, czasami nieco bardziej dwuznaczne, ale fajne. No naprawdę, jak był odcinek, gdzie przenieśli się do wymiaru Mad Maxa, czy jak gdzieś tam ten Morty potrzebował feromonów na dyskotekę, żeby zaimponować, a potem się okazało, że przez te feromony został zniszczony cały świat i musieli się przenieść do innego wymiaru. No, takie często absurdalne, abstrakcyjne historie, które no, budzą uśmiech, ciekawość i są smacznie połączone, są naprawdę ciekawie skomponowane. I ja osobiście w momencie, kiedy nagrywam ten materiał wideo, jesteśmy chwilę dosłownie przed premierem kolejnego sezonu. Muszę powiedzieć szczerze, że nie mogę się doczekać i odliczam dni do tego, aż będę mógł sobie usiąść i zobaczyć, bo jest to naprawdę dla mnie zawsze pierwszorzędna dawka rozrywki. Tu nie ma jakiejś takiej głębokiej przemyśleń, czy śledzenia rozwoju bohatera, niuansów psychologicznych, choć naprawdę, no tak jak mówię, pewne rzeczy są w ciekawy sposób skomentowane. Tu jest przede wszystkim czysta rozrywka związana z naprawdę inteligentnego obcowania z popkulturą i ciekawie prowadzonymi przygodami poszczególnych bohaterów, które jak to zawsze w kreskówkach są pewnymi archetypami przerysowanymi i stanowiącymi cechy danej postaci w zamkniętym gdzieś tam, w zamkniętej sferze, co dzieje się często jako konwencja kreskówkowa. Tym niemniej jest to naprawdę bardzo przyjemny serial, choć z racji, że to jest kreskówka, chciałbym od razu zaznaczyć, że to jest kreskówka 18+. To nie jest materiał dla dzieci, to jest materiał, w którym jest też przemoc, jest śmierć, jest seksualność. Jest to bajka dla dorosłych. Zresztą oryginalnie ja ją oglądam na Netflixie, a oryginalnie ona jest na serwisie, który w Polsce nie istnieje, czyli Adult Swim, a który jest z treściami głównie dla osób 18+. Jeżeli lubisz te klimaty i jeszcze tego nie widziałeś, co ciężkie, bo zauważyłem, że również jest dużo merchu, koszulek, kubków, plakatów. No ładnie to się wszystko rozwinęło, więc jest to dosyć bardziej popularna w dzisiejszych czasach kreskówka. Jeżeli cię natomiast ominęło i lubisz takie szalone klimaty, polecam. A my przechodzimy do To mnie rusza. Dzisiaj mam nadzieję, że dobrze to powiem, Ayn Rand. Działanie bez myślenia nie ma sensu, a myśl bez działania jest hipokryzją. To też dobrałem, jak zawsze staram się do części wiedzowej, gdzie właśnie takie działanie na ślepo, no mało kiedy prowadzi do oczekiwanych rezultatów, no ale z drugiej strony samo właśnie siedzenie, myślenie, marzenie o tym, jakby to był sukces, ale nie robienie z tym nic ze strachu przed zmianą, przed negatywnymi emocjami, przed, no właśnie, przed tym, co się może wydarzyć negatywnego, to czysta hipokryzja i niestety no, większość ludzi właśnie z tym strachem żyje i dla mnie życie w strachu, życie cały czas w lęku jest czymś skrajnie nieprzyjemnym, czymś niefajnym, czymś, co no ja osobiście chciałbym bardzo mocno uniknąć, więc mam nadzieję, że przez ten kanał również jestem w stanie Ci pomóc tak działać, tak pracować, tak się zmieniać, żeby to działanie było. Oczywiście nie zawsze będziesz odnosił sukces, nie zawsze będzie to w kierunku tak naprawdę takim, jak tego pozornie oczekujesz, ale dzięki tak naprawdę pracy, dzięki wspólnej naszego tutaj działaniu, myślę, że to działanie zarówno będzie, jak i będzie z dobrym myśleniem, z dobrym przemyśleniem tego wszystkiego, tak, żeby miało takie efekty, jak tego oczekujesz. Tego Ci z całego serca tak naprawdę życzę i w tym będę starał Ci się pomóc, a żebym mógł to uczynić, to przypominam, żeby kliknąć subskrypcję kanału, dzwoneczek, żeby były powiadomienia, łapkę w górę, komentarz, udostępnij, a także zapraszam Cię na mojego Instagrama do followowania, żeby śledzić, jak to życie u mnie wygląda, jak ja sobie z tym wszystkim radzę, z moim działaniem i myśleniem nad tym, a także aby tak naprawdę spotkać się z nami na kolejnym szkoleniu online o 10, tak aby zdobyć wiedzę, która pokaże Ci, jak dobrze myśleć, jak dobrze działać, jak w tym wszystkim funkcjonować, tak żeby to miało ręce i nogi. Z chęcią Ci w tym pomożemy, no ale nic się tutaj nie wydarzy bez Twojego działania, także mam nadzieję, że widzimy się w najbliższą niedzielę, a tymczasem dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!